Siemanko, z tej strony Karol i dzisiaj nagrywamy odcinek takiego jednego pewnego, nawet tutaj symulatora drzew, nie wiem, jak on się nazywa, ale wiem jak w miarę o co w nim chodzi, że tutaj się drzewa kupuje i to. I wtedy się to ścina i wtedy za to się dostaje jakaś upadek. O! Jakieś upgrade'y. Złote drzewa widzę, że w tej grze będą. Dobra. Niszczę, niszczu, niszczu, niszczu. Widzimy się jakoś jak uzbieram z tysiaka kasy. Dobra, wróciłem po krótkiej przerwie i zauważyłem, że tutaj jest do kupienia coś takiego jak łódź. I właśnie kupuję. Co? To jeszcze nie tu? XD. X. Dobra, wróciłem. Tysiaka nie uzbierałem, ale zauważyłem, że tam coś jest. I właśnie idę to sprawdzić. Takie coś dziwne. Takie coś. Dziwne to. Idę to sprawdzić. Duże drzewo. Chyba tutaj chodzi, że trzeba je zniszczyć. Dobra, widzimy się jak to drzewo będzie miało z 10 czy 1. Dobra, jestem. Ja tylko dlatego odcinek włączyłem, no bo zobaczyłem tutaj złote drzewo. I na 3 klik. Zobaczę, ile ono daje. Raz. 32 drewna mam. Raz, dwa, trzy. Z 10 czy prawie 20. Dobra, wróciłem i uzbierałem szybciej 10 tysięcy, które raz, dwa wydałem, ale na sporo rzeczy. Dużo, 10 teraz mam szans chyba na złote drzewo, czy nie?
Dwa razy kupiłam, wydałem kasiorę. No bez użytecznych rzeczy. O! Powiększenie mi wydajność, teraz się szybciej zarabia. Co? Skąd ja mam tyle kasiory? Dobra, teraz ja z nimi... Teraz ja ich ulepszam. Well. O, jeszcze trochę. Tak jestem na serwie drugi. I no szybciej, niech ktoś się zresetuje, niech tutaj to ktoś... O, złote drzewo dla mnie. Mi się też w tej grze był jakiś update, no bo nie było chyba tego. Co to w ogóle jest? Czy teraz każde drzewo będzie złote? Jak widzicie tutaj, w tak jakby prawym rogu, teraz top. Takie coś się pokazało, jak widzicie. Czy to, no, czy chyba to tak działa? Ja to teraz wszystko ścinam, żeby mi nowe złote drzewa urosły. Bo ile teraz mam tych złotych drzew? Tak! Teraz będą same złote rosły. What? Nie same, ale większość złotych. 16, 14. Tak mało, tak mało. Tak mało sekund. 7, 6, 5, 4, 3, 2, proszę, jakieś złote, nie? Nie. Dobra, ścinam je tam. Nie wiem, ta siekiera za szybko działa. To dużo ścina. Na hita ja to nie będę ulepszał. Złoty, złoty. 1000 z tego. Gra mi laguje strasznie. O, 2000 właśnie. Dobra, idę na dół kupować cały czas. Teraz na dół czy na boki? Już mówię. Tylko na boki. O! Ta, to on! I teraz każde drzewo, które on podleje, będzie złote. Biegną. Już mnie nie stać. Szybko wydane. O, chociaż mnie na to stać. Mi się ten odcinek będzie jakoś trochę nudny, ale zawsze odcinek lepiej jej niż wcale. Dalej. I challenge dla was, widzowie. Dobić 1000 wyświetleń chociaż po jednym filmikiem.
Dobra. Niszczu, niszczu, niszczu. Złotych drzew już teraz sporo. No, szybciej. Dobra, widzimy się, jak uzbieram 10 tysięcy jakoś tych kłód. Dobra, wróciłem po krótkiej przerwie. Jak zwykle widzieliście, było to złoty deszcz. Wszystkie drzewa zamieniły się w złote. Teraz sobie wszystkie kopię. Wow, co to w ogóle było? Dobra. Sporo tych drzew się nazłociło. Jeszcze ten tu pracuje. O, dobra. O, teraz jest więcej szans na to. Nie wiem, teraz jest tych Game Passów. Coś to kupuję pod dostatkiem. Zaraz wracam. Dobra, jestem. To ile tych złotych drzew? Złote drzewa chyba dają tylko to, że mają więcej HP. Nie trzeba cały czas z miejsca na miejsce biegać. No ale tak, ja muszę cały czas z miejsca na miejsce. No bo ja mam chyba nie na fulla, ale siekierę ulepszoną, czy bardziej nie trzeba. Dobra, niszczu, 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 niszczu. Widzimy się, jak zbieram chyba z 5 czy 3 tysiące tego drewna. Dobra, jestem i właśnie dobiłem 6 koła. I idę teraz to wszystko selować. Zobaczę, ile to mi da. Na 3. O. Dobra. Nie wiem, co by sobie teraz kupić. A. I przez przypadek weszłem na coś i łódź kupiłem. Większa, ja chcę mieć większą wyspę. Ale to jest za mała. O, to bardziej tratwa niż łódź. Co to jest takie drogie? Może nie chcę kupować.
Co? Jakiś pirat? Nurek! Co? Gdzie on skacze? Ile mi za... Skok! Co? Nie wiem, jak gdzie on pływa. Złoto, ryby. Jeszcze sobie tutaj powiększę. I teraz wiem, że się opłaca na tych brzegach. Na tych bokach. No tam jest konewka, no to tam się też opłaca. O, rybak. Będzie musiał się męczyć, żeby dojść. Dobra, już ma fajną drogę. Co? Dobra. Dziwne jest. Teraz te pieniądze mi będą tak lecieć. Nie gadam, że to 11 tysięcy mi też wystarczy na resztę wyspy. What? To mogę, że jest łatwo. O! O, jakieś większe drzewo, nie takie nubowskie. Co, ile ono będzie miało HP, jak będzie złote? What? Co to w ogóle jest? Oni są złoci? Nie, dobra, ja muszę to zobaczyć, czy oni są złoci. No ja to muszę chyba, ja to muszę wykorzystać. O. I kupuję tę deskę, czy on... I co to jest? Jeszcze to... Dobra. Siekierę muszę sobie ulepszyć. No bo mam O, dobra, myślę, że taka mi wystarczy, żeby to drzewo. Dobra, o, 200 i jest, mogę niszczyć. To już 10, ale to tak będę szybko niszczyć. Dobra, widzimy się, jak temu drzewu zostawi. Dobra, hit mój jest ostatni, kliknąłem ostatni hit przez przypadek. I okazało się, że to drzewo musi rosnąć co jakiś czas, bo tam. Jakby od razu, no to taki dużo, ale nie, co 15 minut to jakaś przesada. No. Jakbyście w tej grze bawili się w chowanego z typkiem, no to ja mam taką fajną kryjówkę. O, i już. Jesteś pod mapą. Gdyby się stąd kryjówka, ale tak, to kryjówko git. Ta deska to jest, że oni mają więcej tego. A, dobra.
Dobra. Następne złote drzewo, what? Ja sobie biorę, żeby było więcej szans. Na te złote drzewa, tam, a co mi szkodzi? No nie, no bez dna. Ja chciałem sobie wyspę taką teraz budować, XD. Dobra, teraz tutaj się tak szybko zarabia. W jednym odcinku przechodzę całą grę. No całą to nie, no bo ile tamto drzewo gigantyczne miało HP, które było na początku. Niszczu, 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 szybciej się niszczcie, drzewa, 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 drzewa. Szybciej się niszcie, szybciej się niszczcie. O, stać mnie chociaż na to. A nie, że tak tutaj sobie będę pływać. What? Gdzie było wyjście? Dobra, widzimy się, jak ja wreszcie stąd wyjdę, bo myślę, że to mi chwilę zajmie. No dobra, udało mi się wyjść. Nawet nie zauważyłem, ile tego mi wyszło drewna. Teraz ona mi tak szybko leci. Myślę, że ja to teraz jeszcze kilka razy seluję drewno i to. I tutaj tą wyspę zbuduję. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Znowu mają to, więc ja im te deski kupię. I oni mają 15 i... Ładnie to. O, mają 15 i... Tak, 16. I nie wiem teraz, co to będzie dawało. No dobra, może być. Jak wiecie, co daje te złote, no to napiszcie mi w komentarzach. No jaką mam minę? O, uśmiechniętą. Dobra, czy ja właśnie zobaczyłem coś tam w środku w domku? What? Czy ona sobie taką grę zlagować? O, muszę zobaczyć.
Nie, nie wiem. A to moje buty. Od kiedy moje buty w Roblox są fioletowe? Tutaj można gdzieś... O, ten. Nie wiem. Nie widziałem tego szybciej. Gdzie w ogóle ten nurek mój? 300 i... O, pszczółki! Co on robi? Może szybciej? Coś ja ma tylko jedną pszczółkę, czy może więcej sobie kupić? Nie. Mało. Dobra, jedę zobaczyć. Cześć, co to jest? Rebirth? What? Nie, ja go jeszcze nie robię. Nie robię go. Jeszcze. Może potem, ale najpierw chcę ściąć te koks drzewo. I do tego to sobie ulepszam. Idę zobaczyć. Widzimy się, jak ja tam drzewom bardzo mało zostawię. Dobra. I nawet nie zdążyłem daleko odpłynąć, ale zauważyłam, że o, już zniknęło. Dobra, to tutaj był taki speed, chyba to widzieliście, nie wiem. Nie płynę już. Jak? Nie. Nie, dobra. No nie. Nie, to drzewo za długo się niszczy, już jednak zrezygnowałem. Misji kilka wykonałem, które już odebrałem. O, 2000 coś. Wiecie, że to raz dwa zbieram. Te misje mi tak teraz szybko lecą. O, tu moja. Widać, no bo mogę rebirta zrobić. Jaki jestem taboli. What? Ludzie w ogóle rebirtów nie mają. O, słodki. Ja tak jakby niedługo robię mojego tego rebirta. 10 tysięcy. Na 3 widzowie robię tylko. O, już zrobiłem. Sorry, na 3. Wow! 4, 5, 6.
6 hitów jedno drzewo. Nie, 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 tak nie może być. Ulepszam sobie to. Jeszcze więcej, jeszcze. O, żeby od razu było tych więcej pracowników. 1, 1, 2, 3 hity. Tak rozbudowany rebirth, przez którego wszystko straciłem. Zobaczę ile ten odcinek trwa. 20 minut i kończę jakoś. Dobra, o, ja sobie myślę, że jakieś złoto. Złoto to jeszcze nie przesada, no bo ja tu biedak. 50. No nie, nie, dobra, ja muszę iść do tych pracujących. Dzięki nim oni będą zarabiać, będzie dzięki nim się zarabiał, no bo za wolno jak na razie. Kamienna siekiera. Słabo, słabo. Może zaraz, ja nie wiem jakie siekiery są, ale siekiera słaby level, mało zadaje. O! Dobra, teraz ja będę miał sporo tej kasy. Dobra. Idę do... Jest! Ta! Wreszcie są. Dobra, idę sobie ich polepszać zaraz. I swoją siekierę potem. O, już dużo się dostaje, dużo więcej. Już się zsyłują od razu 6 drewna. Dużo, dużo. Dobra, stówka na stówka. I sobie ja zbieram następnego pracownika. Nie, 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 nie. Nie. Pracownika nie, tylko im siekierę ulepszę. Żeby szybciej niszczyli, a sobie, ja zrezygnuję ze swojej siekiery. Bambik. Może potem będę nagrywał odcinki z Fortnite'a, Minecrafta, ale to dopiero później. Nie. Jak dobijecie 5 albo 10 subów, postaram się, jak się dowiem, jak nagrywać Minecrafta i wtedy trochę subików mi nabijecie, jakoś będę Minecrafta nagrywał. No później wam powiem ile dokładnie, no bo, ale najpierw muszę się to nauczyć. Dobra, nic tu nie. O, ile teraz tego mi kasiory wyjdzie. O, nie, o, ta.
Co to? Nie, mogę to kupić. What? I co to teraz mi to daje? We dwa razy. Nie wiem, co mi to daje. Czy to się na serio dostaje za rebirta? What? I co? Jest, mam jednego. What? Mam jednego rebirta, mam jednego rebirta. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Nara i cześć.